Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki. Witam Was serdecznie z Galerii Wroclavia. Podróży sentymentalnej do mojego ukochanego, dawnego miasta, które to poza drobnymi wyjątkami już nie jest moim <laughs> ukochanym. Ale, kochani, to miejsce z pewnością jest. To miejsce z pewnością jest, <clears throat> bo architektonicznie i yy, wspomnieniowo mi się podoba. Jak Wam mówiłam w shortach, jesteśmy teraz w ogóle na, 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 da, na, dach, na dachu, na balkonie, na tarasie. No. Jak Wam mówiłam w shorcie, pracowałam kiedyś w tej galerii Wroclavia. Niektórzy szczególnie jej nie lubią, ale ja szczególnie ją lubię, kochani. Bo jest na przykład McDonald's. To żart. Ale zamówiłam sobie lodziki z McDonalda z polewą karmelową. A co? Jak żyć, to z rozmachem. <laughs> No. Jakie wrażenia? No niezmiennie fajnie. Fajne. Bo energia tutaj jest naprawdę niezła. Jesteśmy teraz na dachu, powiedzmy. Można tutaj pracować, można nagrywać. Jest takie miejsce, gdzie są w sumie takie biura. Więc jak jacyś szaleni nastolatkowie niepełnoletni chcieliby jakieś biznesy robić, to mogą sobie tutaj przyjść i swobodnie siedzieć. Jest taki gratisowy office. No, to jest fajne. Można sobie siedzieć na dworze, można sobie siedzieć również wewnątrz. Po co płacić za biuro, kochani? Można sobie ładować telefon, laptop i nadawać w świat. Ja muszę szybko do moich farmazonków nadawać, bo mam pięć procent baterii. No i co ja wam chciałam powiedzieć? Energia tego miejsca zawsze mi się podobała. Kojarzę tutaj ten zapach na wejściu. Bardzo dobrze.
Pracowałam tutaj u mojego kolegi dobrego, który miał to salon z futrami. Niestety. Pracowało się bardzo dobrze, aż nastał COVID i galeria musiała się zamknąć. A ja się też musiałam zamknąć i musiałam pomyśleć, co ja mam robić ze sobą. I przyszło mi do głowy, żeby otworzyć wtedy firmę sprzątającą. Tak się moje losy układały wtedy. No, a teraz wiecie. Farmazonie. No moich farmazonów kochanych. I mam nadzieję farmazonić długo. Z sukcesem oraz z wielką satysfakcją. Pozdrawiam Was z tego miejsca. Wiaterek właśnie zawiał. Moje życzenia po prostu lecą do wszechświata. Kocham Was i buziaczki.